Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, tak na szybko, bo bardzo dziwna sytuacja, bardzo rzadko, według mnie przynajmniej, spotykana w piłce nożnej. Wczoraj podałem Wam typy weekendowe, między innymi był tam mecz Pharco Al-Ahli. Ci, którzy są w Akademii Gry, wiedzą, że Al-Ahli na Puchar Egiptu wystawiło ostatnio rezerwowy skład i przegrali. Można było zarobić kasę. I jeszcze do wczoraj, gdzieś do południa, też była informacja, że w meczu z Pharco wystawiają rezerwowy skład, ponieważ jak widzicie, oni grają w Pucharze Narodów Afryki, Egipt, i mieli wyjść piłkarze Al-Ahli rezerwowym składem. Dosłownie wczoraj, ja Wam podałem te mecze na typach weekendowych, ale później nie chciałem już tego odkręcać, napisałem na sygnalu na Akademii Gry, że jednak informacja z ostatniej chwili, Al-Ahli postanowiło na stronie klubowej zamieścić wpis, w którym umieścili informację, że jednak wychodzą najsilniejszym składem i zobaczcie, co się stało. Najpierw poszła informacja, że będą grali znowu rezerwami. Kursy spadły do 1,42, 1,43, a później jak opublikowali tą informację, że jednak wychodzą najsilniejszym składem, można było złapać nawet kurs 5 na nich, co jest w ogóle niespotykaną rzeczą i oczywiście ludzie zaczęli grać odwrotnie. Ja też wrzuciłem ten mecz na Akademię Gry i mam nadzieję, że zarobiliście i to Al-Ahli trafiliście po bardzo, bardzo takim grubym kursie. Rzadka sytuacja, żeby była taka dezinformacja, może zmiana, tak może trener zmienił, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale do tej pory wystawiali w tych pucharach rezerwy, a wczoraj postanowili wystawić najsilniejszy skład i udało się złapać bardzo, bardzo fajny kurs. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Strzałeczka, cześć.